<clears throat> Halo, halo, <laughs> dzień dobry, cześć. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym naszym owocowym czwartku. Plus minus 14:30 Waszego czasu, u mnie 9:30. Witam się z Wami bardzo serdecznie i dzisiaj mam temat dla Was o młodych ludziach wchodzących na rynek pracy. Mówi się o tym pokoleniu Z, które już teraz jest, kończy studia, już całkiem niedawno skończyło i to są ci tacy najbardziej świeżi <laughs> pracownicy na rynku pracy. My w tym roku, w maju, maj, czerwiec, to był ten czas, kiedy robiliśmy badanie właśnie wśród młodych, razem z PwC i z Absolvent Consulting. Zrobiliśmy to badanie i to była już druga edycja badania właśnie młodych na rynku pracy. Tak naprawdę, słuchajcie, to badanie miało na celu poznać potrzeby młodych ludzi, którzy wchodzą na rynek pracy, dowiedzieć się, co dla nich jest ważne, na co zwracają uwagę, szukając pracodawców oraz też co dla nich jest najważniejsze, w ogóle też patrząc na sytuację aktualnie, jaką mamy, czyli no, sytuacja, jesteśmy w pandemii. Słuchajcie, bardzo ciekawe wnioski i chciałam się dzisiaj z nimi z Wami podzielić. Mimo iż to badanie było jakiś czas temu, to jednak ono jest bardzo aktualne i ja też śledząc bardzo dużo wątków, czy w grupach HR-owych, czy w ogóle na innych webinariach, widzę, że ten motyw młodych na rynku pracy cały czas się przeplata. Dlatego stwierdziłam, że chcę Wam dzisiaj trochę więcej powiedzieć o tym badaniu. Mam tutaj notatki przygotowane. W skrócie, w pigułce, co według mnie jest takie, wiecie, najważniejsze, o czym warto pamiętać. Myśląc oczywiście o zatrudnianiu młodych ludzi, szczególnie jeżeli na przykład macie w waszych zespołach ludzi młodych, nie wiem, macie programy stażowe, programy menedżerskie, uczycie, chcecie to wdrożyć u siebie w organizacji. Więc słuchajcie, to badanie, które przeprowadziliśmy właśnie jeszcze raz, razem z PwC i Absolvent Consulting Group, to było badanie, w którym brało udział prawie 2000 studentów. To byli studenci głównie z Warszawy, ale też z Krakowa, no i z większych ośrodków akademickich. W większości wypowiadały się kobiety, to było ponad 60% to wypowiadały się kobiety, no prawie 40% to byli mężczyźni. I to byli studenci ostatnich lat, ale też absolwenci, w większości absolwenci, czyli osoby, które już, wiecie, skończyły studia i już pracują, tak? Już w większości to były osoby, które mają gdzieś zatrudnienie lub aktywnie szukają zatrudnienia. I tak, słuchajcie, tak, połowa z tych wszystkich ludzi, patrząc na sytuację, jakiej się znaleźli, uważa, że trudniej jest im teraz w czasie pandemii znaleźć pracę, staż, jakiekolwiek aktywność zawodową niż to było wcześniej. Czyli według nich ta pandemia jednak utrudniła, zmniejszyła się ilość staży, możliwości zatrudnienia i tak dalej, i tak dalej. Więc ta pandemia okazała się pewną trudnością.
Ale jak zobaczycie, jednak oczekiwania studentów i absolwentów nie zmalały, mimo iż mówią, że jest trudniej. Słuchajcie, kiedy młodzi ludzie szukają pracy, na co zwracają uwagę? To, co było dla mnie bardzo ciekawe, to sprawdzają, czy pracodawca coś zrobił dla swoich ludzi, jeżeli chodzi o pandemię, czyli czy podjął jakiekolwiek działania, jakie to były działania, szukają tych informacji w sieci, szukają na stronach internetowych, ale też bardzo ważnych tych profilach w mediach społecznościowych. W ogóle media społecznościowe to jest coś, co zyskało na znaczeniu w ciągu tego ostatniego roku. To dla mnie na przykład było bardzo ciekawe, bo to pokazuje jednak to, jak młodzi ludzie szukają tej autentyczności w komunikacjach employer brandingowych, no i w ogóle w komunikacji z pracodawcą, czyli tak, strona kariera jest bardzo ważna oczywiście, ale media społecznościowe mocno zyskują na znaczeniu. Oczywiście, jeżeli ludzie młodzi, to się potwierdza już kolejny rok, szukają informacji o pracodawcy, to najważniejsze to są informacje, to są te od znajomych, te z polecenia. Czyli jednak te wszystkie, wiecie, działania employer brandingowe, pokazywanie swoich ludzi, staży i tak dalej, to naprawdę ma znaczenie, bo dalej wciąż cały czas młodzi po prostu to sprawdzają, pytają się swoich znajomych i to jest dla nich najważniejsze źródło informacji ze wszystkich. To, czego szukają w ofertach pracy, to ja mam tu napisane, prawie połowa z badanych osób szuka informacji o benefitach, czyli co oprócz zadań i tak dalej, co jako dodatkowe świadczenia pracodawca oferuje, ale wynagrodzenie. Słuchajcie, wynagrodzenie to jest coś, co, słuchajcie, prawie wszyscy odpowiedzieli, że chcą znać informacje o wynagrodzeniach, chcą wiedzieć, ile mogą zarabiać na danym stanowisku. Czyli to jest coś, co można już powiedzieć śmiało, młodzi po prostu tego oczekują. Chcą się dowiedzieć i chcą po prostu wiedzieć, tak, od pracodawcy bezpośrednio na etapie aplikacji, jakie wynagrodzenie mogą się spodziewać na danym stanowisku. Okej, idziemy dalej. Pytaliśmy za studentów i absolwentów, tych najmłodszych na rynku pracy, co jest dla nich ważne w trakcie aplikacji, tak? No to słuchajcie, i teraz jak patrzą na wybór pracodawców, zapytaliśmy, co wolicie, czy pracę zdalną, czy pracę w biurze? Robiliśmy takie pytania porównawcze. Większość wybiera pracę w biurze. 56% jak ma wybrać, czy zdalnie, czy w biurze, wybiera pracę w biurze. Jest to też ciekawa informacja, ponieważ jednak to elastyczne zatrudnienie to jest jeden z najczęstszych wskazywanych benefitów w ogóle wśród młodych. Czyli wiecie, oni chcą, my jako Polacy w ogóle chcemy pracować zdalnie, ale nie na 100%. I młodzi to bardzo mocno podkreślili, że oni chcą pracować w biurze, chcą mieć tą elastyczność, jeżeli chodzi o takie zatrudnienie, o elastyczne godziny pracy, elastyczność, jeżeli chodzi o miejsce pracy, tak, czyli jednak ta hybryda zdecydowanie wygrywa również wśród młodych.
Ale wybieramy biuro, czyli chcą mieć to miejsce, tak, przychodzenia do pracy. Się dalej, zapytaliśmy właśnie, jak wybierasz pracodawcę, to co dla Ciebie jest ważne? Ciekawe zadania, czy dobra atmosfera? Jak myślicie? Słuchajcie, 68%, czyli tak naprawdę prawie 70% osób odpowiadających na naszą ankietę pokazało atmosferę. Czyli dla nich ta dobra atmosfera jest ważniejsza niż ciekawe zadania. Też jest to bardzo ważne, ponieważ jednak te tematy związane z relacjami i z atmosferą bardzo mocno się przewijały przez nasze badanie, pokazując, że to jest szalenie istotne dla ludzi, tych najmłodszych wchodzących na rynek pracy. Kolejne pytanie, pytanie o zespół. Czy chcesz zespół młody, czy chcesz zespół doświadczonych ekspertów? I słuchajcie, bardzo ciekawy też dla mnie wynik, ponieważ prawie 70 osób odpowiedziało, że dla nich ważniejszy jest zespół doświadczonych ekspertów. Więc wiecie, ja widzę taki już od dawna taki trend, gdzie pisze się w ogłoszeniach młody, dynamiczny zespół. Tworzymy ogłoszenia o pracy, młody, dynamiczny zespół i tak dalej. Okazuje się, że nie, dla młodych na ten moment ważniejsi są doświadczeni koledzy, koleżanki w pracy w zespole, niż ten właśnie młody, dynamiczny zespół, co też jest fajne, atmosfera jest ważna, ale jednak to doświadczenie i to takie poczucie, że mogę się rozwijać, mam się od kogo uczyć, ponieważ jak my się też dalej pytamy, myśląc o dobrym pracodawcy, co dla ciebie jest ważne, to jednak ta możliwość ciągłego rozwoju wygrywa z wszystkim. Więc dla młodych, którzy kończą studia, wchodzą na rynek pracy, potrzeba rozwoju jest tak naprawdę na pierwszym miejscu. I to ma wspierać szef, to ma wspierać zespół, to ma wspierać w ogóle całe otoczenie, środowisko pracy. Słuchajcie, pytając dalej o te wybory młodych ludzi, pytaliśmy, dobra, słuchajcie, to w takim razie co wybieracie? Czy stabilne zatrudnienie, czy jednak wolelibyście na przykład założyć swoją własną działalność, firmę, gdzie całkiem niedawno mówiło się o tym, że młodzi masowo otwierają startupy, firmy, tak, że jednak chcą być na swoim, niezależni, te korporacje już nie są takie atrakcyjne. Okazuje się, że prawie 80% wybiera stabilne zatrudnienie. Oczywiście, że pandemia na pewno miała na to wpływ, na te odpowiedzi. I jednak ta stabilność, to bezpieczeństwo to jest coś, co jest potrzebne młodym ludziom. Aktualnie. Okazuje się, że młodym również, nie tylko młodym, bo jednak bardzo podobne wyniki badań są pokazywane wśród doświadczonych, wśród profesjonalistów, ale wśród młodych jest to również bardzo mocny trend, bardzo mocno widoczny, czyli ten, wiecie, te Moda na startupy, rozwijam swój własny biznes, mogę wszystko. W tym momencie trochę jednak spowolniło się i aktualnie ludzie wolą, młodzi, stabilność, bezpieczne zatrudnienie, firma, która rzeczywiście pokazuje, że u nas jest bezpiecznie. Dołączając do nas masz długoterminowe zatrudnienie. To też jest bardzo ciekawe, bo wiele badań pokazywało, badając milenialsów o tym, że to są osoby, które średnio co 2 lata będą zmieniać pracę, że jeżeli im coś się nie podoba, to nie boją się zrezygnować ze swojego miejsca zatrudnienia i tak dalej, i tak dalej. A gdyby tutaj myślę, że to jest kolejny filtr, który trzeba nałożyć, ta pandemia. Jednak mimo wszystko bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu i to między innymi też bezpieczeństwo finansowe, które widać właśnie po tych odpowiedziach naszego badania. Słuchajcie, kolejne pytanie, które zapytaliśmy, znowu wybierz, co wybierasz, czy work-life balance, czy wysokie zarobki? I tak jak jeszcze jak ja zaczynałam pracę, to jednak no, głównie to było takie zaangażowanie, międzynarodowa firma, duża korporacja, pracowało się tyle, ile trzeba było pracować, żeby się wybić, żeby awansować. Teraz ten awans i rozwój jest bardzo ważny, ale jednak jeżeli studenci mają wybrać, studenci absolwenci, między wysokimi zarobkami a work-life balance, czyli tą równowagą między twoim życiem prywatnym a zawodowym, wybierają równowagę między życiem zawodowym. Praktycznie 60% odpowiada, że woli pracować w miejscu, które zapewni im tą równowagę. I to też jest na przykład kolejna podpowiedź przy tworzeniu na przykład ofert pracy, że to jest coś, co moglibyśmy jako pracodawcy zamieścić, jeżeli oczywiście coś takiego u nas jest i my na to stawiamy, bo na to zwracają ludzie młodzi, a mówiłam już wcześniej, że oni rzeczywiście sprawdzają te wszystkie dodatkowe poza standardowymi opisami w ogłoszeniach o pracę. Kolejne pytanie, ostatnie już, takie porównawcze, o którym chciałam Wam opowiedzieć, to jest ok, odnośnie szefa. Jakiego szefa wybierasz? Czy chcesz, żeby szef był autorytetem dla Ciebie, czy chcesz bardziej pracować z szefem takim koleżeńskim, z trybem koleżeńskim, ktoś, kto będzie miał z tobą głównie dobre relacje? I znowu bardzo mocna przewaga, bo aż ponad nawet 60% odpowiada autorytet. Czyli dalej ta chęć jednak rozwoju i atmosfera, ok, jest ważna w zespole, ale jeżeli my mówimy o szefie, to ja chcę mieć kogoś, od kogo ja się będę mógł uczyć, od kogo ja będę mógł się, kto będzie mnie wspierał w moim rozwoju. No i znowu bardzo mocno to się podkreśla, że przychodzi się do firmy, ale odchodzi się do szefa i to bardzo mocno też widać wśród tych młodych ludzi, ponieważ oni nie tylko pokazują, że szef jest ważny, szef jako autorytet, który mnie czegoś nauczy, Ale słuchajcie, bardzo mocno, bardzo ważny jest też onboarding i to też tutaj pokazywało, że zapytaliśmy, jaki pracodawca dla Ciebie to jest ten dobry pracodawca? Słuchajcie, aż 60%, sprawdzam w moich notatkach, zaznaczyło, że to jest taki pracodawca, który zadba o moje wdrożenie, który nie wrzuca mnie na głęboką wodę, jakoś to będzie, tylko to będzie pracodawca, który zadba o to, żebym dobrze poznał firmę, dobrze wprowadzi mnie do zespołu, dobrze nauczy, znaczy pokaże mi moje zadania, wdroży mnie i tak dalej, i tak dalej. Czyli ten onboarding, coś, co widzimy, że wśród HR-owców to jest jeden z większych wyzwań teraz w momencie, kiedy pracujemy zdalnie, ale to dobrze, że o tym rozmawiamy, to dobrze, że tutaj bardzo dużo jest inspiracji z wielu stron w sieci, dlatego, że to jest temat ważny. I tutaj ci młodzi ludzie nam powiedzieli tak, dla 60 z nas to jest ważne i jeżeli pracodawca mnie dobrze wdroży, ja mam poczucie, że jestem w dobrym miejscu. Na sam koniec, bo te 15 minut zawsze mi jakoś tak strasznie szybko zlatuje, chcę Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Zapytaliśmy młodych ludzi, czym dla Ciebie jest sukces? Czym dla Ciebie jest sukces zawodowy? I usłyszeliśmy, przeczytaliśmy właściwie, bo to była ankieta online, że sukces dla mnie to jest praca, która jest moją pasją. I tutaj też jest strasznie ważne to, co młodzi mówili o tym, że w pracy ważne jest poczucie sensu, tak? Ja muszę wiedzieć, dlaczego ja to robię. To nie przychodzę tylko dla pracy, żeby odhaczyć i sprawdzić pieniądze na koncie, które mają się oczywiście zgadzać, ale jednak potrzebuję czegoś więcej, tak? I jak spytamy, co jest najważniejsze w pracy, to mówimy właśnie doświadczenie, oczywiście kasa jest bardzo ważna i w ogóle odnośnie kasy, to chcę powiedzieć, że w porównaniu do poprzedniego badania te oczekiwania młodych wzrosły. Więc mimo iż mówią, ok, jest nam ciężko na rynku, my się pytamy, dobra, to jakie są twoje oczekiwania finansowe, ile chciałbyś zarabiać, chciałabyś zarabiać w tej pierwszej pracy, no to słuchajcie, odpowiedź jest tak mediana 4,5 tysiąca netto, czyli 4,5 tysiąca na rękę netto. Więc tak, no to są dosyć wysokie oczekiwania, według mnie, to jest moja subiektywna ocena. To jest jeszcze trochę wyższej odpowiadali studenci kierunków medycznych, trochę niżej społecznych, natomiast no mniej więcej jest to te 4,5 tysiąca. Więc dobra, pytamy ich, a jeszcze jedno pytanie, które chciałam Wam jeszcze powiedzieć. Zapytaliśmy się, co dla Ciebie by było trudne do zaakceptowania w Twoim miejscu pracy. I powiem Wam tak, po pierwsze brak rozwoju, czyli ten rozwój, już o tym mówiłam i okazuje się, że no to praktycznie w wielu pytaniach wyszło, że to jest bardzo ważne.
Więc brak rozwoju, pierwsza rzecz trudna do zaakceptowania, niska kasa, ale tutaj chodzi o wynagrodzenie, które jest nieadekwatne do poziomu mojego wysiłku, tak? Czyli nie mieliśmy tutaj konkretnie, co to znaczy niska kasa, tylko nie, jeżeli ja mam poczucie, że zarabiam mniej niż powinienem, powinnam, w moim odczuciu. Czyli to jest ten, ale kolejne to jest stres i to jest bardzo ciekawe, bo o tym stresie i tej kondycji psychicznej coraz więcej się mówi, pracodawcy coraz więcej działają, my sami jako Well.hr wspieramy wielu, no już mamy naprawdę kilka ładnych projektów na koncie, gdzie badamy kondycję psychiczną pracowników, no i też wspieramy we wdrażaniu strategii. I to jest coś, co potwierdza się tutaj wśród młodych. Oni nie chcą pracować w miejscu, gdzie jest stres, nie chcą się stresować, gdyby miejsce pracy ok, chcemy się rozwijać, ale stresujące to nie może być, <laughs> że tak powiem. I tak samo, czego nie chcą zaakceptować, nie chcą zaakceptować konfliktu w zespole, czyli wszelkie działania wspierające właśnie dobrą atmosferę, relacje między członkami zespołu, ale też przełożony zespół, to są bardzo ważne działania, których no, Wam sygnalizuję, szczególnie jeżeli myślicie o zatrudnianiu młodych ludzi w firmie lub też macie już takich na pokładzie i chcecie jak najlepiej o nich zadbać. Słuchajcie, na sam koniec zostawiam Was tą sentencją, że dla młodych sukces to jest praca, która jest pasją. I my jako pracodawcy, ja widzę, że coraz bardziej też staramy się dopasować też do tych oczekiwań i potrzeb. Oczywiście biznes na pierwszym miejscu, ale jednak, żeby dopasować te kompetencje ludzi, żeby odpowiednie osoby znalazły się na odpowiednim miejscu. I słuchajcie, tego oto Wam bardzo, bardzo serdecznie życzę. Dziękuję Wam za ten kolejny owocowy czwartek. Widzimy się za tydzień już na webinarium. Tym razem webinarium porozmawiamy sobie o wellbeingu w lecie, a dosłownie takim wakacyjnym wellbeingu i chcę Wam powiedzieć takie dobre praktyki z rynku, też co my wdrażamy, co nam się sprawdza, co Wy możecie zrobić dla swoich pracowników, żeby zadbać o nich trochę w tym okresie właśnie wakacyjno-letnim. Także będzie dużo inspiracji, będą dobre praktyki, podpowiedzi i wcale nie skupimy się na wielkobudżetowych działaniach, tylko trochę tak standardowo, jak chcemy Wam podpowiadać, co możecie zrobić, kiedy macie budżet mocno ograniczony, albo nawet <laughs> nie macie tego budżetu. Także zapraszam Was na za tydzień o godzinie 14:30, a wszyscy, którzy chcą darmowe podpowiedzi, porady i w ogóle takie inspiracje HR-owe, zapraszam Was, zapiszcie się na nasz newsletter Wellbeing po swojemu. Link zostawię w komentarzu pod tym live'em. Zapisujcie się co tydzień, co wtorek dostaniecie od nas inspiracyjne materiały, podpowiedzi, no i pełno darmowych, fajnych źródeł, z których możecie skorzystać i żeby Was zainspirować w działaniach wellbeingowych swojej organizacji. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, dzięki, że byliście ze mną, no i do zobaczenia za tydzień. Na webinar trzeba się zapisać, także proszę zobaczcie link pod spodem i do zobaczenia. Cześć!